Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozegramy sobie kolejny pojedynek kartami z nowej kolekcji Topps Match Attax sezon 2021-2022. Tym razem pojedynek niemiecki, czyli Bayern kontra Borussia Dortmund. 6 saszetek, tak jak to miało miejsce przy pojedynku Milan kontra Juventus. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i startujemy. Miejmy nadzieję, że wpadnie dużo nowych kart do albumu i za jakiś czas zrobimy sobie drugie uzupełnianie. Startujemy. Ajax, Stekelenburg, Pellegrini Roma, Porto Taremi, Villarreal Asenio, Barcelona Coutinho, Real Valverde, Chelsea Werner, Lanzini West Ham, Man of the Match Marquinhos, Paris Saint-Germain, Klub 100 Bruno Fernandes, Manchester United. No i zapewne tutaj już widzicie, że jest Bayern, dlatego na razie odkrywam te pozostałe. Lucas Ocampos, Sevilla, Midfield Masterclass. No i dla Bayernu jest Dayot Upamecano, Defensive Warrior i prowadzenie Bayernu 1-0. Kolejna saszetka i mamy drugi punkcik, drugą brameczkę dla Bayernu, Niklas Süle 2-0. Handanowicz, kapitan Interu, Villarreal Chukwueze, Piotr Zieliński, Napoli, Kimpembe, Paris Saint-Germain, Bergwijn, Tottenham, Manchester City, Rodri, Manchester United, Fred, Jorginho, Chelsea i mamy Borussię Dortmund, a mianowicie Goal Machine, Erling Haaland i jest 2-1 dla Bayernu. Z Realu Defensive Warrior Varane i Barcelona Master and Apprentice Messi Fati. Trzecia saszetka, więc jesteśmy w połowie. I mamy Atletico Gimenez. I jest Bayern, logo 3-1. Sociedad Gorosabel, Sevilla Rekik, Tottenham Højbjerg, Paredes Paris Saint-Germain, Fernandinho kapitan Manchesteru City, Greenwood Manchester United i mamy karty specjalne Foden Signature Style Manchester City, Diego Lainez, Next Gen Betis Sevilla, Heritage Thiago Silva Chelsea i z Sewilli mamy Rakiticza All Rounder. A więc do przerwy Bayern prowadzi 3-1. Rozpoczynamy drugą połowę i mamy bazówkę Barelli z Interu, z Milanu Rebic, Napoli Meret, Joaquin kapitan Betisu, jest Borussia, Reinier Jesus i mamy 3-2. Ben Davies Tottenham, Leicester Barnes, Oxlade Chamberlain Liverpool, no i specjalne. Mamy Villarreal, Master and Apprentice Capoue Chukwueze, Jones, Curtis Jones, Crystal z Liverpoolu, Manchester City, Gündogan Allrounder i Goal Machine Jamie Vardy Leicester. Piąta saszetka i mamy tutaj Atletico logo. Jest Bayern, Benjamin Pavard i ponownie Bayern prowadzi dwoma bramkami 4-2. Oyarzabal, Real Sociedad, De Jong, Sevilla i jest Borussia, Manuel Akanji, więc znowu dochodzą na jedną bramkę, 4-3 dla Bayernu. Marcelo, kapitan Realu, Alexander Arnold, Liverpool, Cancelo, Manchester City i specjalne Next Gen Johnson z West Hamu, Heritage Fernando z Sewilli, Manchester United Midfield Masterclass Bruno Fernandes i Super Savior Claudio Bravo Betis Sevilla. Została nam ostatnia saszetka, więc jeszcze wszystko jest możliwe. 4-3 prowadzi Bayern. I mamy tutaj Ronaldo z Juventusu, Golini Atalanta, kapitan Lipska Sabitzer, Coates, kapitan Sportingu, Telles Manchester United, Dest Barcelona, West Ham Masuaku, Soyuncu Leicester i specjalne Man of the Match Otavio z Porto, Harry Maguire, kapitan Manchester United Crystal, Goal Machine Isak z Sociedad i z Atletico João Felix Sygnatura. A więc zwycięża tutaj w tym pojedynku Bayern 4-3 nad Borussią Dortmund. Jeżeli chodzi o takie karty lepsze, to nie wpadła dzisiaj żadna karta taka konkretna. No poza tymi Krystal, dwie sztuki wpadły. I może jeszcze karta Klub 100. To są te najlepsze trzy karty z dzisiejszego odcinka. Ok, dziękuję Wam, moi drodzy, za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.